Pewniak maturalny, czyli zadanie z prawdopodobieństwa. Mamy sobie zadanie, w którym mamy podane już prawdopodobieństwo i wiemy, że prawdopodobieństwo wyciągnięcia kuli czarnej to jest 3/5, a oprócz tego mamy sobie jakieś pudełeczko, w którym wiemy, że kul czarnych jest 18, czyli C równa się 18, natomiast kul białych nie wiemy, ile jest, czyli białych jest x. No i pytanie, ile było wszystkich kulek. Prawdopodobieństwo liczymy w ten sposób, że bierzemy na górze to, o co pytają, czyli prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej, ale czarnych jest 18, przez wszystkie możliwości, w sensie przez wszystkie kulki, czyli x plus 18. Ale my wiemy, że to prawdopodobieństwo to jest 3/5, a więc 3/5 równa się 18 przez x plus 18. Wymnażamy sobie na krzyż, czyli 5 razy 18 to jest 90, równa się natomiast 3 razy x plus 18 to jest 3x plus 54. Jeżeli odejmiemy sobie 54, to otrzymamy, że 90 minus 54 to jest 36, równa się 3x i jeżeli podzielimy to przez 3, to 12 jest równe x, czyli tych białych było 12. Ale uwaga, liczba kul białych w pudełku przed wyciągnięciem jednej kuli była równa właśnie 12, więc pytają o ilość kul białych. A jeżeli chcesz poznać wszystkie pewniaki maturalne, dostać 10 darmowych arkuszy z matmy oraz masę innych potrzebnych maturzyście informacji, to wejdź na tą stronę.